Temat oświetlenia. Kiedy w biurze mamy włączoną zwykłą lampę taką z sufitu, to wyglądam tak, jak widzicie na tym przykładzie. Nie jestem zbyt korzystnie oświetlony, to światło jest takie żółtawe i generalnie to wszystko wygląda tak troszeczkę domowo i tandetnie. Dlatego ważne jest to, żeby się dobrze oświetlić. I jeżeli macie jakieś okno, tak jak ja tutaj, a chcecie korzystać z dodatkowego oświetlenia, to to okno warto zasłonić. Wyłączamy tę górną lampę i ja mam tutaj z boku taką lampę z dużym softboxem, który zmiękcza to światło i z czymś, co się nazywa plaster miodu.
Tak to wygląda, tak?
I ten softbox powoduje, że to światło nie jest jakieś super ostre, więc nie razi mnie tutaj i nie świecę się cały. A dodatkowo ten plaster miodu, czyli te takie krateczki, powodują, że to światło świeci głównie na mnie, a nie oświetla całego pomieszczenia dookoła, tylko jest takie bardziej kierunkowe. Ja dodatkowo, żeby wyglądać jeszcze lepiej, żeby to wyglądało bardziej profesjonalnie, stosuję światło kontrowe. Ja mam tutaj na takim małym statywie miecz LEDowy i to światło ustawiam tak jakby po przeciwnej stronie do tego głównego. To główne, żeby też nie być zbyt płaskim, to ono nie jest na wprost mojej twarzy, tylko pod kątem 45 stopni tak lekko z boku. Dzięki temu ten obraz jest bardziej 3D, bardziej filmowy. Natomiast to ustawiam z tyłu, też pod kątem 45 stopni, ale z drugiej strony. Moim zdaniem rewelacyjnie się sprawdza ten duet. Ta jedna główna lampa plus małe tutaj światełko z tyłu.